Witam, ja jestem Roxton i tym razem opowiem o najsilniejszych postaciach z każdego żywiołu. Od razu chcę powiedzieć, że siła postaci jest bazowana na lore, a nie tylko samej grze. W Genshinie mamy 7 żywiołów, takich jak Anemo, Geo, Electro, Dendro, Hydro, Pyro i Cryo. Większość postaci korzysta z wizji, które dają im możliwość kontrolowania jednego z żywiołów. Ale mimo posiadania tego samego żywiołu, każda postać różni się między sobą w wielu aspektach. Dlatego dzięki talentowi, treningowi oraz doświadczeniu niektóre postacie są o wiele silniejsze od innych. Archoni i Traveler nie są brani pod uwagę w tej liście, bo to nie miałoby zbyt dużego sensu, ponieważ Archon z automatu jest najsilniejszym użytkownikiem swojego żywiołu. Anemo. Tutaj nie trzeba porównywać postaci, aby wiedzieć, która jest najsilniejsza, i jest to Xiao, który jako Yaksha brał udział w Archon War, gdzie zdobył tytuł zabójcy demonów i brał udział w wielu bitwach, dlatego przytłacza nie tylko swoją siłą, ale i doświadczeniem. Pod względem mocy, jak i umiejętności walki, żadna z postaci Anemo nie ma z nim szans, a jedynym, który może podjąć z nim jakąś walkę na tą chwilę, jest tylko Scaramouche. Geo. Tutaj bez wątpienia jest to Albedo. Mimo że nie wygląda on na wojownika, jest niesamowicie potężną postacią, która bez problemu może zagrozić całemu Mondstadt. Tak samo jak Durin, został on stworzony przez Rinne Dottir, znany jako Gold, przez co może dysponować podobną siłą do swojego brata. Najgroźniejszą z jego umiejętności jest sztuka chemii, która pozwala mu sztucznie tworzyć życie. Dzięki tej umiejętności może tworzyć oraz władać armią potworów, dlatego inne postacie z żywiołu Geo nie są dla niego zbytnią przeszkodą. I nawet ktoś tak potężny jak Ningguang nie miałby najmniejszych szans. Elektro. Tutaj jest trochę ciężej, ponieważ jest tu kilka niesamowicie silnych postaci, dlatego postanowiłem dać tutaj dwie postacie, które dysponują mniej więcej podobną siłą. Pierwszą z nich jest Cyno, który posiada wielką siłę, jak i inteligencję, do tego w pewnym stopniu może wykorzystywać boską moc. Jako strażnik wiedzy w Sumeru jest ostatnią osobą, jaką chcą spotkać ludzie łamiący prawo. Do tego świetnie radzi sobie w walce, co zostało pokazane podczas jego walki z Alhaithamem. Drugą osobą jest Lisa, o sile której nie mamy zbyt wielu informacji, mimo to każdy zdaje sobie sprawę z jej potęgi. Lisa jest w stanie zmienić pogodę w całym Mondstadt i trafić błyskawicą w dowolny punkt na mapie. Na początku gry, podczas spotkania w sprawie szalejącego Dwalina, stwierdziła, że sama załatwi sprawę, jeśli będzie to konieczne. Do tego jest znana jako najlepszy uczeń z Sumeru w ciągu ostatnich 200 lat, więc posiada zarówno wiedzę, jak i wielką moc. Można się dziwić, że nie dałem tutaj Yae Miko, ale póki co nie ma ona zbyt wielu osiągnięć pokazujących jej moc poza bliskością z Ei. Dendro. Początkowo miało nie być brane pod uwagę, ponieważ nie mamy jeszcze zbyt wielu postaci z tego żywiołu, ale na tą chwilę wydaje mi się, że jest to Tighnari. Alhaitham radził sobie z Cyno, który nie walczył na poważnie i choć umie walczyć, to jego głównym zadaniem jest bycie skrybą w akademii.
Tighnari jako strażnik lasu często musi używać zarówno głowy, jak i mięśni, aby bronić przyrodę i jej mieszkańców. Hydro. Kolejny z żywiołów, gdzie wybór był w miarę prosty, jest to Tartaglia, który pod względem umiejętności zostawia inne postacie Hydro daleko w tyle. Może być on nazywany najsilniejszym człowiekiem przez swoje umiejętności walki, tak jak i potworną siłę oraz szybkość. Jest też jedyną postacią, która tak samo jak Traveler stale rośnie w siłę z upływającym czasem. Żywioł Hydro ma kilka silnych postaci, takich jak Candice, która jest świetnym wojownikiem, oraz Yelan, która jest bardziej typem asasyna, więc nie preferuje otwartej walki, więc nie mają one za bardzo szans z Tartaglią. Pyro. Tutaj tytuł najsilniejszej postaci wędruje do Diluca, bo mimo że Klee posiada wielką moc, a Yanfei jest po części Adepti, nie są one związane z walką tak jak Diluc, który trenował od najmłodszych lat oraz świetnie panuje nad swoim żywiołem. W mandze oraz grze mieliśmy okazję zobaczyć, jak walczy on z Fatui i Abyssem bez większego problemu, dlatego jest najbardziej oczywistym wyborem, jeśli chodzi o Pyro. Cryo. Tutaj musiałem wybierać między Shenhe oraz Ganyu. Obie posiadają wielką moc oraz są uczennicami Cloud Retainera i mimo że Ganyu brała udział w Archon War, od wielu lat nie zajmuje się walką i pracuje jako sekretarka Ningguang. Shenhe natomiast jest uczona umiejętności walki Adepti i walka nie jest jej obca, dlatego uważam, że to ona powinna być najsilniejszą postacią Cryo. Qiqi również posiada wielką moc, ale nie lubi walczyć i krzywdzić innych, a Shenhe nie waha się użyć swojej ogromnej siły fizycznej nawet przeciwko zwykłym ludziom. Więc to jest moja lista najsilniejszych postaci z każdego żywiołu. Bez wątpienia ulegnie ona zmianie w przyszłości, ale teraz prezentuje się ona właśnie tak. Jeśli nie zgadzasz się z tą listą, śmiało napisz swoje przemyślenia w komentarzu. A ja zapraszam do subskrypcji kanału i się żegnam. Cześć!